LEGO Duplo 5680. Ciężarówka policyjna. Przeznaczona dla osób w wieku 2 do 5 lat. W zestawie znajdziemy dwie figurki policjanta, złodzieja, ciężarówkę policyjną, płotek, banknot. Dokonano zuchwałego napadu na bank. Pomóż policjantowi złapać rabusia. Ustaw płotek i przeszkodź mu w ucieczce. A jak go złapiesz, to zamknij go w tylnej części ciężarówki policyjnej. W mieście LEGO Duplo zawsze jest bezpiecznie. Zestaw składa się z 14 elementów.